Dzień dobry, nazywam się Filip Góralski i zapraszam wszystkich na wycieczkę po mojej małej ojczyźnie. Łęgowo to wieś w Polsce w województwie pomorskim, powiat gdański, gmina Pruszcz Gdański. Mieszka tu około trzy tysiące mieszkańców. Naszym skarbem jest kościół parafialny Świętego Mikołaja, to sanktuarium Matki Bożej Łęgowskiej. Ksiądz proboszcz wybudował dom pojednania i drogę pojednania. Jest też cmentarz, szkoła podstawowa imienia Bohaterów Grudnia, przedszkole Słoneczna Kraina, Poczta Polska, Ochotnicza Straż Pożarna, hotele Korona. Pod lipami grzeje jest kręgielnia i willa nad jeziorem. Mamy też piekarnię i sklepy. A to jest najpiękniejsze miejsce na ziemi, mój rodzinny dom. Dziękuję bardzo, tylko w T V P Historia.